Na czerwonym dywanie nikt nie poznał gwiazdy Polsatu. Czegoś takiego fani się nie spodziewali. Wiosenna ramówka Polsatu przywiodła tłum największych gwiazd stacji. Na scenie nie zabrakło prowadzących śniadaniówki Halo tu Polsat. Wśród nich najbardziej błyszczała Agnieszka Hyży, a to wszystko za sprawą metamorfozy. Prezenterka postawiła na odważną zmianę. Wiosenna ramówka Polsatu 2025 już niedługo na antenie Polsatu pojawią się nowości i kolejne sezony uwielbianych programów. Do oferty powróci m.in. Taniec z Gwiazdami, Przyjaciółki, Nasz Nowy Dom, Halo tu Polsat, a także reaktywowane muzyczne show Must Be The Muści. Zanim jednak widzowie na długo rozgoszczą się przed ekranami, mogą zobaczyć gwiazdy stacji podczas wiosennej ramówki. Przed aparatami fotografów nie zabrakło zjawiskowych stylizacji, a także zaskakujących nowin. W końcu medialne wydarzenie to świetna okazja, by wzbudzić zainteresowanie odbiorców i mediów. Na scenie pojawili się m.in. prowadzący poranne Halo tu Polsat. Wszyscy zwrócili uwagę na Agnieszkę Hyży, która przeszła sporą metamorfozę. Powitała gości w iście wiosennym stylu. Edward Miszczak po przejęciu stanowiska dyrektora programowego Polsatu podjął decyzję o powstaniu porannego programu. Propozycja była odważną konkurencją do dotychczasowych śniadaniówek, Pytania na śniadanie oraz Dzień Dobry TVN. Na antenie Polsatu zapowiedziano jednak świeżość i tłum gwiazd. Program faktycznie zyskał aprobatę widzów za sprawą doskonale znanych twarzy w roli prowadzących. W weekendowe poranki witają ich Paulina Sykut-Jeżyna i Krzysztof Ibisz, Agnieszka Hyży i Maciej Rok oraz Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski.
Tych gwiazd nie mogło zabraknąć na wiosennej ramówce Polsatu. Prezenterzy zachwycali gości stylizacjami i pozytywną energią, ale nikt nie zwrócił takiej uwagi jak żona piosenkarza, Grzegorza Hyżego. Agnieszka postawiła na odważną metamorfozę. Zobaczcie sami, odmieniona Agnieszka Hyży. Nowa fryzura robi furorę, Agnieszka Hyży zna się z Polsatem jak mało kto. Gwiazda występuje na antenie stacji już od blisko 20 lat. Widzieliśmy ją w takich hitach jak m.in. Jak oni śpiewają? Oraz za kulisami Tańca z gwiazdami i Twoja twarz brzmi znajomo. Obecnie jest jedną z czołowych gwiazd porannego programu Halo tu Polsat. W duecie z Maciejem Rokiem zjednała sobie widzów, którzy już nie mogą się doczekać ich występów wiosną. Prowadzący pojawili się na ramówce stacji i od razu wzbudzili zainteresowanie. Agnieszka Hyży pojawiła się w zwiewnej sukience w pudrowo-żółtym kolorze, który od razu przywołuje w pamięci budzącą się naturę. Z okazji ramówki podjęła też decyzję o mocnym cięciu. Prezenterka zrobiła furorę w nowej fryzurze. Jej długie blond włosy zostały wzbogacone o grzywkę. To jedno z modniejszych rozwiązań tego sezonu. Widać, że gwiazda Polsatu zna się na trendach. Tylko czekać, aż fanki śniadaniówki pójdą w jej ślady.